Siemanko, witam was w pierwszym odcinku z FC Mobile. Moi drodzy, no sorry, że nie udało mi się wcześniej nagrać tych odcinków z tej gry, ale no cóż, bywa i tak. Tak jak widzicie, to jest moje konto, to jest mój licznik coinsów, to jest mój licznik gemów. Dlatego ja robię openingi bez wydawania jakichkolwiek pońców. Jak wejdziemy w sobie Activities, to tu mamy pod słupkiem Daily Tasks, a pod tym kalendarzem mamy Daily Login Rewards. Dlatego ja mam na razie 0 streaka, ale co 3 dni możemy zdobyć 500 gemów. Dzisiaj zdobyłem tego tokena, którego wykorzystałem. Jutro będzie nowy event, więc spodziewam się tego, że w nowy event będziemy mieli tak samo mieli do czynienia jak... No nie wiem, czy tak samo będziemy mieli do czynienia jak z tym eventem Aqua vs Inferno. Dlatego ja sobie zrobię audio. Ściszę muzykę, żeby nie było praw autorskich. Wejdziemy sobie w Star Passa. Tak jak widzicie, ja nie wydaję jakichkolwiek pieniędzy, bo mi... Po co jest do szczęścia potrzebne? Tak jak sami widzicie. Tylko ludzie mają z tego fan, że lubią sobie wydawać ponciki czy tam pieniądze na rozszerzony Star Pass. Jeżeli wejdziemy w Featured, to mamy tak. Takie nagrody za Rivals, Scoring Streak Pack, a to też za pieniądze. Być może. Mini Pass, do którego zaraz przejdziemy. Starter Pack, czyli Roberto Carlos na Elo, a ja mam lepszego Elo, więc sorry. I Daily Booster, który się pojawia non-stop.
Aż więc, dobra. Jeżeli wejdziemy w zakładkę S Extra Time, to mamy takie coś jak player picki oraz streamy. W jednej zakładce mamy player picki, a w drugiej zakładce mamy streamy. Events to są piki, a FCN TV to są streamy. Ja wczoraj oglądałem streama na temat nadchodzącego eventu, czyli Ragnarok. No i zlikowane są ikony i hero na razie. I z oficjalnymi statystykami i tak dalej. W Hero mają pojawić się Abedi Pele, Guti oraz Ledley King, a z ikon mają być Gheorghe Hagi, Roy Keane, Frank Lampard, Didier Drogba, Carlos Alberto, George Best oraz Bobby Charlton. A w SBC ma się pojawić Puskas. Mamy player picki, mamy codziennie darmowe player picki, mamy player picki za pointsy, których nie otwieram, bo po co mi jest to potrzebne. No mamy piki za tokeny Extra Time, za 10 tysięcy, za 5 tysięcy i za 4 tysiące. Te player picki za 5 i za 4 tysiące są wymienne, więc darmowa kasa wam wleci. Wejdziecie sobie w bonusa i macie taki komunikat, że musicie kupić FC Pointsy, żeby zdobyć takiego Bellinghama. Dla fanów Kasiury spoko. Tutaj mamy questy. Jeżeli chodzi o rozwój, o grę i o event. No tutaj chodzi o League Quests, Achievement Quests i questy eventowe. Ja mam ligę, w której jestem członkiem. W zakładce Market możemy kupić albo sprzedać swojego piłkarza. Na przykład tak rynek szaleje. Bastoni, kurde. Teraz niektóre karty 107 będą warte 200 milionów. O, na przykład Vincent Kompany teraz jest warty 236 milionów monet.
A Julian Brandt 107 overalla jest warty 301 milionów monet. A tu mamy wiele różnych zakładek. Tu macie My Players. No czyli potencjalnych zawodników, które możecie sprzedać. Na przykład mogę sprzedać maksymalnie za 107 milionów coinsów mojego Paulo Futre. Ok, watchlist to was nie interesuje. My Orders, ci takiego, tym piłkarz wam się pokazuje, którego chcecie sprzedać albo którego chcecie kupić. I search, ci wyszukujecie nazwisko piłkarza i tak dalej. Wyszukujecie swojego wymarzonego piłkarza. Mamy zakładkę Exchange. Tutaj mamy Defining Legacies Shard, Aqua vs Inferno Shard, czyli wiadomo, wciepujecie kartę z eventu na shardy. Spoko opcja. Coin. Możecie wciepnąć wymiennego zawodnika na coinsy. Po wartości rynkowej wam wleci kasa. I możecie wciepać swojego zawodnika na token Extra Time. Na przykład trafiłem Musaha, który jest mi niepotrzebny totalnie, więc go wciepuję. I mam 1000 tokenów Extra Time. I tu też jest zakładka Player Exchange. Na przykład w evencie Star Pass Evolution mamy takich zawodników. No mamy zawodnika jak Samuel Eto'o. Są dwie wersje. Kameruńczyka? To jest, nie, to jest Senegal, przepraszam, a nie Kamerun chyba. Nie wiem, co to jest za kraj, ale nieważne. Możecie mieć wersję Eto'o na prawym skrzydle i wersję Eto'o na napadzie. Którego byście preferowali w swoim składzie, napiszcie w komentarzu, ale i tak ten Eto'o się dzisiaj skończy. Tak samo Kaka. Ale minus jest taki, że Kaka nie ma pozycji napastnika. Gdyby Kaka miał pozycję napastnika, to byłby on perfekcyjny. No tutaj macie eventowe paczki i codzienne paczki. 80 do 98 overalla. Rank up i training, ci macie SBC o Mascherano i SBC o brązowe karty. Spoko. Ale zobaczymy, co będziemy mieli w evencie przyszłym.
Zobaczmy mój skład. No mój skład w 4 miesiące wygląda następująco. Schmeichel, Maicon, Gabriel, Stam, Gerard Martin, którego odebrałem niedawno, Bernardo Silva, Yaya Toure, Tijjani Reijnders, Raheem Sterling, Matheus Cunha oraz Barcola. I taka ławka. Beasley, Pavlovic, Cherki, Maldini, Paulo Futre i Kimmich. No, jak będziecie pisać w komentarzu usuń ławkę, to wtedy ci się zwiększa overall. Chyba u mnie będzie bez zmian, bo wtedy jak usunąłem ławkę, to mój overall się praktycznie nic nie zmienił. I w zakładce Play mamy Division Rivals. Takie są moje dywizje w trzech trybach. Nie pytajcie. Live Events, czyli Aqua vs Inferno, który się kończy przed pierwszą w nocy. W nocy z środy na czwartek. I mamy Scouting Campa, Challenge Mode i tak dalej. Chronicles, Hero, Icon, Chronicles i tak dalej. Football Center. Czyli typowo właśnie, kurde. No i mamy też sklep. Możemy kupić paczki za pointsy, no i za gemy możemy też kupić paczki. A tu są paki za pieniądze, więc ja wam tego nie preferuję. A otworzę sobie darmową paczkę, bo to jest zawsze jakiś fan z tego. No i za kasę kupujecie Premium Star Passa. Tu możecie kupić pointsy za kasę oraz boosty. Tutaj możecie ogarnąć gemy. Za ligowe tokeny możecie kupić zawodników oraz paczki, żetony oraz gemy. Jutro za ligowe tokeny mają pojawić się, z tego co wiem, Michael Essien 108 overalla oraz Andriy Szewczenko 110 overalla. Jeszcze tokeny za Star Pointsy. Za Universal tokeny będą paczki oraz gemy.
Za tournament tokeny też można kupić paczki, tokeny oraz coinsy. A tu można kupić coinsy, dodatkowe line-upy, transfer pointsy i tak dalej. No i skill moves. Silver. Możecie kupić Premium Star Passa, Premium Star Pass Ticket za 50 zł, bo tyle jest warty 999 Silver Pointsów. Dobra, skoro mamy już event Defining Legacy, otwórzmy paczkę za 3000 gemów. Kogo najlepszego możemy trafić? Ashley'a Cole'a, Gianfranco Zole, Del Piero, Raula, Pirlo, Morientesa, Dempsey'a na lewym skrzydle, co ciekawe, Donovana, Linekera, Puyola i tak dalej, i tak dalej. Tylko potrzebowałbym kogoś na prawym skrzydle, na przykład Riyad Mahrez, bo mój Sterling, ja już długo nim gram. Więc mój Mahrez byłby mi potrzebny. I to bardzo. Więc jakie narodowości potrzebuję? Włochy, Hiszpania, Anglia, ewentualnie Algieria, bo Mahrez i USA. Okej. Raul. Raul! Fucking fuck. Gerard Moreno. No niestety, to nie jest Raul, tylko Gerard Moreno, który mi jest niepotrzebny totalnie. Więc wystawiam go na shardy i będę miał tych shardów 30. Okej. Ja pierdzielę. Wejdziemy sobie w Defining Legacies Event. Mamy Chelsea Chapter, czyli mamy już wszystkie odebrane nagrody. Macie trivie i te challenge przeróżne. I mini pasa do tego. Ja jeszcze mini pasa nie mam skończonego. Ale jest chyba 30 poziomów z tego, co pamiętam. Tak, 30 poziomów. O, kolejny rozszerzony pas. Możecie zdobyć Davora Šukera zupgrade'owanego na czerwono.
I w galerii chapterach możecie kupić zawodników za shardsy na przykład. Kurde, ja bym potrzebował kogoś na prawe skrzydło. A ten Mahrez byłby spoko akurat. Ja mam tych shardów dopiero 90 na 6 dni. Więc trochę lipa. O, można kupić za minimum 500 FC point, za 500 tych shardów Donovana, Morientesa, Dempseya oraz Carlesa Puyola. Kurde, tylko jedyny problem jest taki, żeby trafić te karty, które się wystawia za shardy, to trzeba mieć naprawdę farta, widzowie. Według mnie to już kurde tradycja. Zobaczymy, co będzie w tym nowym evencie tutaj ciekawe, nie? Jeszcze oprócz eventu Ragnarok będzie Juventus chapter w evencie Defining Legacies. No i kolejny zawodnik, darmowy zawodnik, 104 overalla do odebrania. Z tego, co słyszałem, to można zdobyć nie wiem, czy jest Reward Chapter, ale jeżeli się osiągnie wszystkie nagrody, to się dostanie Henrika Larssona zupgrade'owanego ze 107 na 111. Ja akurat napastnika potrzebuję, bo kurde, mój Kunia naprawdę daje radę, tylko potrzebuje napastnika, który, wiecie, zasili ten cały syf związany z oceną. To musiałby być początek czegoś naprawdę dowalonego. Jak się zobaczymy w evencie Ragnarok, to zobaczycie, jak to wszystko funkcjonuje. A ja już się będę z wami żegnał. To był pierwszy odcinek z FC Mobile, więc trzymajcie się mocno, do zobaczenia, cześć i elo!